Otwieram siedemnastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Płośnica. Stwierdzam, iż w sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Informuję, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek pana wójta Gminy Płośnica zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp trzecim ustawy o samorządzie gminnym oraz zgodnie z paragrafem drugim ustęp pierwszym regulaminu Rady Gminy Płośnica stanowiący załącznik do statutu gminy. Dziennik Urzędowy Województwa Warmińsko-Mazurskiego, pozycja pięćset szesnaście z dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z uwagi na potrzebę podjęcia uchwał przedstawionych w porządku dzisiejszych obrad. Witam serdecznie na dzisiejszej sesji pana Michała Gęskiego, wójta gminy Płośnica. Witam panią Katarzynę Zakrzewską, sekretarz gminy Płośnica. Witam panią Annę Lewnik, skarbnik gminy Płośnica. Witam pana przedstawiciela firmy planistycznej, tak? Mogę tak nazwać? Bardzo serdecznie. Michała Sobieraj, tak. Witam wszystkich radnych naszej gminy oraz witam wszystkie osoby uczestniczące w dzisiejszej sesji za pośrednictwem systemu informatycznego. Szanowni Państwo, że usiądę. Wysoka Rado, obecnie przystępujemy do ustalenia porządku obrad dzisiejszej sesji Rady Gminy. Projekt porządku obrad otrzymali Państwo radni przed dzisiejszą sesją wraz z zaproszeniami. Projektem przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia oraz stwierdzenie kworum Rady Gminy władnego do podejmowania prawomocnych uchwał. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Gminy Płośnica w części obrębów geodezyjnych Turza Mała, Przełęcz, Gródki, Gruszka, Zalesie. Punkt czwarty. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie bezprzetargowym lokalu mieszkalnego numer trzy usytuowanego w budynku numer dziewięćdziesiąt trzy położonego w miejscowości Niechłonin wraz z pomieszczeniem przynależnym i udziałem w nieruchomości wspólnej na rzecz najemcy. Punkt piąty. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie opłaty adiacenckiej. Punkt szósty. Zamknięcie obrad. Czy w sprawie porządku obrad ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do realizacji ustalonego porządku obrad. Punkt trzeci jest to rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Płośnica w części obrębów geodezyjnych, to jest Turza Mała, Przełęcz, Gródki, Gruszka, Zalesie. Bardzo proszę, panie wójcie, o przedstawienie uzasadnienia potrzeby podjęcia projektu uchwały.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowna Rado, projekt uchwały omawialiśmy na komisji, ale mamy tutaj po mojej prawej stronie mamy pana planistę, pana Michała Sobieraj. On krótko omówi wszystkie te miejscowości.
Bardzo proszę pana.
Dzień dobry Państwu. Wysoka Rado, przedmiotowa uchwała jest kontynuacją polityki planistycznej gminy Płośnica, która była realizowana do tej pory, czyli obejmowanie terenów rolnych planami zagospodarowania przestrzennego w celu jak najbardziej przejrzystego kształtowania polityki przestrzennej w ramach zasad, jakie zabudowania mogą być realizowane, realizowane i w jakim kształcie i w jakim i w którym miejscu na, na terenie gminy. Z racji tego, że plany miejscowe są najbardziej przejrzystą formą kształtowania zabudowy, w których występuje partycypacja społeczna, możliwość wypowiedzenia się mieszkańców. Dodatkowo są przeprowadzane uzgodnienia z właściwymi organami odnośnie ochrony środowiska czy, czy zabytków i innych służb administracji publicznej. Stąd też kolejne, kolejne tereny do, do objęcia tymi planami miejscowymi. W tym wypadku, tak jak już pan wójt wspomniał, w Turzy Małej, Przełęku, Grusz, Gródkach, Gruszce i Zalesiu.
Bardzo dziękuję. Mimo wszystko muszę zapytać, czy ktoś z Państwa radnych ma pytania może do Pana odnośnie projektu tej uchwały. Nie widzę. Bardzo proszę o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Płośnica w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Gminy Płośnica w części okręgów geodezyjnych Turza Mała, Przełęk, Gródki, Gródka, Zalesie. Na podstawie ustawy o samorządzie, o samorządzie gminnym, o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym Rada Gminy Płośnica uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przystępuje się do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Gminy Płośnica w części okręgów geodezyjnych Turza Mała, Przełęk, Gródki, Gródka, Zalesie. Paragraf drugi. Granice planu określono załączniki graficzne numer jeden, numer dwa, numer trzy, numer cztery, numer pięć do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Opracowanie i uchwalenie planu może następować etapami dla poszczególnych części zgodnie z wyodrębnionymi przez granice obszarami sporządzonego planu. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Płośnica. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia.
Bardzo dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o oddanie głosu na terminalu i podniesieniu ręki. Kto jest przeciw? Nie, nie działa. To bardzo proszę. Kto jest za? Proszę o oddanie głosu na terminalu i podniesieniu ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta trzynastoma głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym się. Podjęta uchwała otrzymuje kolejny numer i wraz z projektem stanowi załącznik do protokołu dzisiejszej sesji. Przechodzimy do punktu czwartego. Jest to rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie bezprzetargowym lokalu mieszkalnego numer trzy usytuowanego w budynku numer dziewięćdziesiąt trzy położonego w miejscowości Niechłonin wraz z pomieszczeniem przynależnym i udziałem w nieruchomości wspólnej na rzecz najemcy. Bardzo proszę, Panie Wójcie, o zabranie głosu.
Dziękuję, panie przewodniczący. Jest to kolejne mieszkanie w zasobie gminy, które pani wystąpiła z podaniem o wykup tego mieszkania i zgodnie z procedurami należy się bonifikata przysługująca do wykupu tego mieszkania.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Płośnica w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie bezprzetargowym lokalu mieszkalnego numer trzy usytuowanego w budynku numer dziewięćdziesiąt trzy położonego w miejscowości Niechłonin wraz z pomieszczeniem przynależnym i udziałem w nieruchomości wspólnej na rzecz najemcy. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o gospodarce nieruchomościami oraz uchwały numer trzydzieści sześć na dwieście dziewięćdziesiąt osiem na sześć na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Płośnica z dnia siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie określenia zasad sprzedaży lokali mieszkalnych i udzielania bonifikat przy ich nabywaniu Rada Gminy Płośnica uchwala co następuje. Paragraf jeden. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze bezprzetargowej lokalu mieszkalnego numer trzy o powierzchni użytkowej pięćdziesiąt dziewięć przecinek pięćdziesiąt pięć metra kwadratowego znajdującego się w budynku numer dziewięćdziesiąt trzy w Niechłoninie wraz z pomieszczeniem przynależnym o powierzchni użytkowej sześć przecinek dziewięćdziesiąt siedem metra kwadratowego i udziałem wynoszącym czternaście zero dziewięć łamane na dziesięć tysięcy części w działce oznaczonej w ewidencji gruntów numer trzysta sześćdziesiąt o powierzchni ogólnej zero przecinek trzydzieści hektara na rzecz najemcy lokalu mieszkalnego. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Płośnica. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni mają pytania co do projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o oddanie głosu na terminalu podniesieniu ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie sprzedaży lokalu mieszkalnego w Niechłoninie została podjęta jednogłośnie, to jest czternastoma głosami za. Podjęta uchwała otrzymuje kolejny numer i wraz z projektem stanowi załącznik do protokołu dzisiejszej sesji. Następnym punktem dzisiejszej sesji jest to rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie opłaty adiacenckiej. Bardzo proszę, Panie Wójcie.
Dziękuję, panie przewodniczący. Jak żeśmy rozmawiali na komisjach, ta opłata adiacencka nie była już podnoszona wiele, wiele lat. Idąc z inflacją, Rada Gminy ustaliła na dwudziestoprocentową opłatę adiacencką. Z dziesięciu na dwadzieścia. Maksymalnie możemy zrobić trzydziestoprocentową. Zostaliśmy pośrodku jako dwadzieścia procent.
Dziękuję bardzo. Nadmieniam, że na projekt uchwały był rozpatrywany na posiedzeniu komisji. Dzisiaj bardzo proszę o odczytanie, znaczy to ja odczytam może projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Płośnica dnia dzisiejszego, to jest dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie opłaty adiacenckiej na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punktu jedenaście ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami Rada Gminy Płośnica uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się stawkę opłaty adiacenckiej w wysokości dwadzieścia procent w różnicy wartości nieruchomości w przypadku wzrostu jej wartości w wyniku dokonanego podziału nieruchomości. Paragraf drugi. Traci moc obowiązująca uchwała Rady Gminy Płośnica numer dwadzieścia sześć łamane na trzydzieści jeden na dwa tysiące sześć z dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące szóstego roku w sprawie opłaty adiacenckiej. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Płośnica. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od daty ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały według przedstawionego projektu, to jest dwadzieścia procent. Bardzo proszę o oddanie głosu na terminalu, podniesienie ręki. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał od głosowania. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie opłaty adiacenckiej została podjęta przez Radę Gminy Płośnica jednogłośnie, to jest czternastoma głosami za. Uchwała otrzymuje kolejny numer wraz z projektem stanowi załącznik do protokołu dzisiejszej sesji. Przechodzimy do punktu szóstego. Jest to zamknięcie obrad. W związku z tym, że porządek dzisiejszej sesji został wyczerpany, na tym zamykam siedemnastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Płośnica. Dziękuję bardzo.